Dobra. Karta wdzięczności na dziś, pokarm dla duszy na dziś to jest za smak. Za smak. I niech to będzie za smak czegoś nowego, za smak końca, który jest początkiem. To wiecie, to jest takie piękne, że w takich chwilach czujemy bardzo często właśnie taką wyjątkową atmosferę, taki właśnie wyjątkowy smak. Za smak końca, który jest początkiem. To dzisiaj daje taką intencję. Dzień dobry, Dorotka. Karolek, dobrze, tak, tak. Dziękuję w ogóle, dziękuję Wam. Nie miałam czasu odpisywać na te Wasze komentarze wczoraj, ale bardzo Wam dziękuję za taką ilość wsparcia. To jest naprawdę niesamowite. Karol, też dziękuję. I karta mocy. I karta mocy na dziś. Jestem dla siebie delikatna. Cudownie. Jestem dla siebie delikatna. Za smak czegoś nowego, nowych początek. Dokładnie tak. Dzień dobry, Bella Hawana. Słuchajcie, dzisiaj, tak jak powiedziałam, podsumujmy sobie ten miesiąc Kobiety Przebudzonej. Podsumujmy sobie to wszystko, co do tej pory zrobiłyśmy tutaj w tym marcu na naszych porankach, na naszych spotkaniach. Dzień dobry, Ilonka. Dziewczyny, przede wszystkim na to, co chciałabym właśnie, i tu jest podpowiedzią karta, kobieta przebudzona jest dla siebie delikatna. Jest dla siebie delikatna. Dzień dobry, Iwonka, gdyż ona rozumie, że wszystko jest drogą, że całe życie to jest tak naprawdę scena do doświadczania. I że pewne doświadczenia wychodzą nam łatwiej, pewne doświadczenia wychodzą nam trudniej. Dzień dobry, Małgosiu. Pewne doświadczenia załapujemy już na pierwszej scenie, w pierwszym akcie, ale na niektóre doświadczenia musimy się przygotować. Na niektóre doświadczenia dostajemy czas czasami przez kilka tych aktów, a czasami przez naprawdę dużą część naszego tutaj życia. I kobieta przebudzona wie, że ona jest tutaj po to od momentu przebudzenia, żeby zaczynać doświadczać. Co oznacza też, że życie bierze jako bezcenny dar, jako coś, co dostała w prezencie od wszechświata, że może tutaj być i że może właśnie te wszystkie doświadczenia w sobie zbierać, jak takie cenne diamenty, że może być mistrzynią dla innych ludzi, a jednocześnie uczennicą od innych ludzi. Że wszystko, wszystko, co tutaj się dzieje, jest ze sobą połączone i do tego doświadczenia bardzo często dorastamy, że jesteśmy tutaj połączeni wszyscy ze sobą, że stanowimy tutaj jedność i że liczy się to, że ja zaczynam od siebie i zawsze szukam wszystkiego w sobie, bo kobieta przebudzona wie, że wszystkie odpowiedzi ma w sobie. Czasem nie potrafi ich od razu znaleźć. Czasem nie potrafi od razu wszystkiego w sobie połączyć. Czasem ma tak dużo tych kropek, które nijak w pewnym momencie nie układają się w pewien wzór, ale kiedy dostanie trochę dystansu, kiedy zasiądzie w tej ciszy, którą w sobie ma, to wówczas wszystkie kropki połączą się w jedną całość. Wie, że cisza w sobie jest jej największym przyjacielem. Wie, że to wszystko, co dzieje się w świecie zewnętrznym, jest iluzją jej myśli. Dlatego musi przepięknie zacząć tymi myślami zarządzać. Wie, że myśli są zabarwione emocjami i że tak samo musi, aby zarządzać myślami, musi nauczyć się zarządzać emocjami. To kobieta przebudzona wie i tej wiedzy cały czas się uczy. Cudowne jest to, że ma wokół siebie osoby, które jeśli w momencie, gdy się zagubi, one pokażą jej w delikatny sposób drogę, pokażą jej, gdzie będą dla niej takim drogowskazem. No właśnie, Asia pisze, ja nie mogę ostatnio niczego połączyć. Asiu, musisz po prostu poczekać na pewien dystans, tak? Na to, żeby może upłynęło trochę czasu, żebyś mogła się do pewnych spraw zdystansować, żebyś mogła je odsunąć odrobinę od siebie. To jest też bardzo ważne, właśnie ten dystans do wszystkiego. No słuchajcie, nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała i nie powtórzyła, że kobieta przebudzona doskonale sobie zdaje sprawę, że jest nie tylko częścią większej całości w takim ludzkim odniesieniu, ale też, że jest częścią większej całości.
w odniesieniu do natury, do tego, że ona nie jest władczynią natury. Ona jest jej przepiękną częścią i będzie robiła wszystko, aby tą świadomość poszerzać nie tylko w sobie, ale również w innych ludziach, których ma dookoła. I kobieta przebudzona zdaje sobie sprawę, że każda najmniejsza rzecz ma znaczenie dla całości. Z tych najmniejszych rzeczy składa się życie. Nie oczekujmy, że te wielkie rzeczy się wydarzą, że te wielkie rzeczy zaistnieją, że te wielkie rzeczy się spełnią i dopełnią, jeśli nie będziemy skupiać się na tych rzeczach małych, na małych słowach, na małych myślach, na małym podejściu do każdej sytuacji. Kobieta przebudzona przede wszystkim wie, że nie przeżyje życia za nikogo, że nie ma wpływu takiego bezpośredniego, w sensie nie ma takiej możliwości i nawet tego nie próbuje, żeby kogoś ciągnąć za rękę siłą, ale wie również, że jej postępowanie, to, że to jak ona działa, jest dla wielu osób inspiracją. To tutaj następuje ten moment przebudzenia dla innych ludzi. On nie następuje fizycznie, że ty podejdziesz i będziesz szarpać kogoś i kogoś przebudzać. Ona wie, że jedyną rzeczą, jaką może zrobić, to może dać świadectwo samą sobą, swoim przebudzeniem, które jest poparte jej działaniami, jej zachowaniami, jej nowymi schematami, w których ona już się odnajduje i ona je stosuje w swoim życiu. Kobieta przebudzona wie, że trzeba w ludziach widzieć dobro i że to dobro zawsze do niej wróci, że trzeba w ludziach widzieć światło. Pamiętajcie o tym, bo to jest naprawdę bardzo ważne, bardzo ważne, żebyśmy w ludziach widziały jak najwięcej światła. Oczywiście, że jesteśmy lustrem tego, co odbieramy i jeżeli nie widzimy tego światła w ludziach, to znowu to, co zawsze trzeba zrobić, to pochylić się nad sobą To znowu zwrócić swoje oczy na siebie i poszukać, gdzie jest tam jakaś rzecz, jakaś lekcja, które muszę odebrać, aby zobaczyć to światło w ludziach. Bo jeśli ja tego światła w ludziach nie widzę, to znaczy, że nie widzę go również w sobie. Kobieta przebudzona traktuje z szacunkiem siebie i wszystkie istoty, które ma dookoła siebie. Taki sam szacunek, jakim potrafi obdarzyć siebie, potrafi obdarzyć innych. Tutaj dookoła. I znowu wracamy do tych słów, że jesteśmy jednością, że to, co robię sobie, tak naprawdę robię innym. I odwrotnie, bo to jest tutaj w tym wypadku jeszcze chyba ważniejsze, to, co robię innym, tak naprawdę robię sobie. Więc to jest niesamowite, żeby to zrozumieć. Jeżeli umniejszam innym, to umniejszam sobie. Jeżeli pozwalam sobie świecić światłem, to również daję z automatu i w tym momencie przyzwolenie na to, żeby inni również świecili swoim światłem. I wiem, że każdy rodzaj tego światła, każdy talent, który tutaj się przejawia, jest właśnie tym małym elementem, który jest potrzebny do całości układanki. I jeszcze raz powtórzę, że z ciszy własnego serca bierze się wszystko. Jeżeli do tej pory jeszcze nie udało Wam się wejść w tą ciszę swojego serca, jeżeli nie robicie tego regularnie, jeżeli nie doceniacie tej właśnie umiejętności, to proszę Was, żebyście jeszcze mocniej przyjrzały się sobie. Dlaczego ja nie chcę czerpać z tej ciszy swojego serca? I im mocniej ten opór w Was jest, tym większy dar tam jest w tej ciszy ukryty, tym większe źródło jest dla Was tam przygotowane. I to wszystko na Was czeka. Z tej ciszy Waszego serca bierze się cała Wasza moc. To tam jest ukryte to źródło. I to właśnie kobieta przebudzona wie, że ja zawsze muszę zwrócić się do siebie, że moje oczy zawsze w pierwszej chwili, w momencie trudności, w momencie niezrozumienia muszą zwrócić się najpierw na siebie.
Zobaczyć, co jest tam w środku i stamtąd zaczerpnąć i uleczyć tą miłością własną najpierw swoje rany. Nie będziesz mogła uleczyć ran innych ludzi. Nie będziesz mogła leczyć świata, jeśli nie będziesz umiała uleczyć siebie i swoich ran. Opiekuję się najpierw sobą i to nie jest akt egoizmu, to jest akt wielkiej miłości do siebie, bo ja zraniona, wściekła, ja zła na wszystko, będę dokładnie to oferowała światu. To, co mam w sobie. Nie zaoferujecie światu niczego innego poza tym, co macie w sobie. Jeżeli ja nie uleczę swoich ran, to nie tylko jak mam leczyć rany świata, jak mam leczyć rany moich bliskich tutaj dookoła mnie. Ja będę te rany wówczas zadawała. Nie będę ich leczyła. Będę miotała i raniła ludzi na oślep, bo będę miała w sobie pootwierane rany. To jest i bardzo często bywa tak, że właśnie przebudzamy się do życia w momencie niepogojonych wcale ran jeszcze, ale to przebudzenie jest dla nas właśnie lekarstwem na wyleczenie tych największych zranień, na otulenie się delikatnością, na otulenie się miłością. Dziewczyny, zobaczcie, ile rzeczy przerobiłyśmy w tym miesiącu, ile rzeczy się pootwierało, ile rzeczy się przepięknie dopełniło. I być może patrząc wstecz, nie zawsze, albo patrząc, będąc w tu i teraz, nie zawsze te rzeczy potrafimy dostrzec. Ale chcę Wam powiedzieć, że jak człowiek przerzuca jakąś, powiedzmy, hałdę piachu i patrzy tu i teraz, patrzy pod nogi, to widzi cały czas tą łopatę czy ten szpadel pełny piachu. I dopiero musi stanąć w pewnej odległości, żeby zobaczyć, ile przerzucił tej ziemi już. Bo w momencie, kiedy tylko skupia się na tej pracy, to cały czas ma wrażenie, że ta łopata jest pełna. Ale te dwie Hałdy tak naprawdę się zmieniają. Ta hałda do przepracowania się zmniejsza, choć wydaje się, że cały czas mamy na tej łopacie pełno i pełno i pełno i pełno. I jeśli chcesz zobaczyć, ile przerzuciłaś, to zrób 3 kroki do tyłu. Obejmij swoje życie szerszą perspektywą. Obejmij to, co wszystko zrobiłaś, szerszym spojrzeniem. I wtedy zobaczysz efekty. I tak jak jeszcze mówiłyśmy wczoraj też na kursie Władczyni, ja to powtórzę tutaj dzisiaj, że czasem rzeczy, które już przerobiłyśmy, tak bardzo znikają z naszego życia, że my o nim w swojej świadomości zapominamy. To nie znaczy, że nie wykonałyście tam największej pracy. To nie znaczy, tak jakbyśmy tutaj wróciły do tej przenośni o ranach, że te zagojone już nas nie bolą, więc my już czasem zostają blizny, tak? I wtedy będziemy o tym pamiętać. Ale jeśli one się goją bez blizn, to wiecie, że my już nie zauważamy, nie pamiętamy, że one tam były. Ale jeśli wrócicie na chwilę do tych momentów, to będziecie wiedziały, ile kosztowało was wygojenie tych ran i jaką wiedzę przepiękną z tego wyczerpałyście, jakie doświadczenie dostałyście. Dziewczyny, dziękuję Wam. Dużo udało się przerzucić, a cisza jest w moim odczuciu kluczową, aby znaleźć siebie. Tak, cisza jest kluczowa. Będziemy na pewno, ona będzie wracała do nas jeszcze nie raz. Ja jestem tego pewna. Wiecie, dlatego, że my będąc w drodze cały czas, jak rozwój i to, co robimy, to jest spirala. I my, można by, ktoś mógłby powiedzieć, wy ciągle gadacie o tym samym, ciągle wracacie do tych samych tematów. Tak, ale na zupełnie innych poziomach. I nawet jeżeli padają te same słowa, nawet jeżeli padają nawet te same anegdoty, nawet jeżeli padają podobny tok myślenia, to pamiętajcie, że to nigdy nie jest to samo, bo zwrócisz uwagę na zupełnie inne rzeczy, bo zrozumiesz je już w zupełnie inny sposób, bo twoja świadomość nie jest już taka mała, tylko jest już taka. I wielkość tych słów, moc tych słów będzie zupełnie docierała do innych rewirów twojego mózgu. Jeżeli ci się wydaje, że to jest to samo, to znaczy, że w którymś momencie jeszcze nie poszerzyła się ta świadomość, żeby ona trafiła do większej powierzchni. To jest niesamowite. I to kobieta przebudzona wie, że jej świadomość się poszerza wprost proporcjonalnie do zebranych doświadczeń. I słowa, które powiedziałam, możecie to przeanalizować na początku naszych spotkań, że cisza jest kluczowa, że z ciszy bierze się wszystko, tak? To one na początku wypowiedziane przeze mnie 2 lata temu mają zupełnie inny sens niż teraz wypowiadane je. I ja je będę powtarzać Wam do końca naszych tutaj wspólnych spotkań. I nawet jeżeli powiem je za 10 lat, to one będą w zupełnie innym brzmieniu niż były 10 lat wcześniej. I właśnie zawsze mnie zastanawia to, że to już było. Tak, to było, ale na innym poziomie Twojej świadomości. Powiedziane tysięczny raz będzie miało dla Ciebie tysięczne znaczenie. Dlatego ja się nie boję powtarzać, bo ja w sobie powtarzam to cały czas. Powtarzam ciągle te same lekcje, ale wyciągam z tych lekcji ciągle inne doświadczenia, bo moja świadomość się poszerza, mój kontakt też ze mną się poszerza. Ja patrzę na te słowa z perspektywy innych przeżyć. I słuchajcie, tego nie trzeba daleko szukać, bo wystarczy te słowa powiedzieć wczoraj i dziś, powiedzieć rano i wieczorem, powiedzieć w jednej minucie przed jakimś wydarzeniem, przed jakimś efektem aha, przed jakąś jasną myślą. I czas jest tutaj względny, bo może dzielić te słowa tylko 5 minut albo nawet 1 minuta, a wymiar tych słów już będzie zupełnie inny. Dlatego nie bójcie się tego. Jeżeli czujecie, że to już było, to już było, to jest nudne, ja to wiem, to zajrzyjcie pod spód tego, bo znaczy, że tam jest coś, co blokuje Twoją świadomość przed rozszerzeniem tego tematu. Słuchajcie, dziękuję Wam za ten marzec. Dziękuję, że razem tutaj byłyśmy. Dziękuję, że w tych trudnych energiach, ale jakże pięknych, w tych energiach intensywnych, w tych energiach wymagających, w tych energiach tego marca byłyśmy tutaj razem i dałyśmy radę, przez to przejść. I teraz następuje uwolnienie. Uwolnienie tego wszystkiego, co się działo. Uwolnienie. Czeka nas uwolnienie. To jest taka mała zapowiedź tego, co się będzie dalej działo.
Moja dusza kłania się przepięknym waszym duszom. Kłania się im bardzo nisko, z wielkim szacunkiem, z wielką pokorą dla waszego światła, dla waszej wielkości i dla światła, które ja też również mam w sobie, dla światła, które wy macie w sobie. Dziękuję wam za wasze przebudzenie ciągle i znowu i każdego dnia. Pięknego weekendu wam życzę i widzimy się w poniedziałek. Iwonka, i ty dopiero piszesz, że masz dzisiaj urodziny. Kobieto, wszystkiego najlepszego, niech płynie ta energia. Dzień dobry, Paula, my już kończymy, także odsłuchasz sobie wszystko. Ten marzec to był prawdziwy game changer. Dokładnie tak. I nic już nie będzie takie samo, a my idziemy w nowe, w nowe, w nowe, w nowe. Buziaki, uściski, pokłony, niskie, pełne szacunku, pełne pokory, pełne radości i pełne wielkiej miłości do Was i do Waszych wszystkich wartości. Buziaki, uściski.